Siema, witajcie w kolejnej walce z Champions League czternaście piętnaście. Szukamy szczęścia. Blisterki nas ostatnio nie rozpieszczały, więc może ten multipack. Multipack kosztuje dwadzieścia pięć złotych, zawiera trzydzieści osiem kart. E, płacimy za saszetki, sześć, sześć saszetek, dwie karty limitowane. Macie kodzik. Ja tego nie zbieram. Także co? Otwieramy. No niestety, tak jak mówiłem, multipacki się kończą szybko, ponieważ kradną te karty limitowane, otwierają na potęgę złodzieje pieronowe. No niestety, taka już nasz, nasza przypadłość, w takim kraju żyjemy, że jest dużo ludzi. Limitki sobie, jak to standardowo już mi się przyjęło w... Albo złamiemy reguły i limitki pokażemy na początku. Pierwszą limitką jest Yaya Touré. Tego gościa nie mieliśmy, także jest w porządku. Bardzo fajna limitka. Będziemy kompletować je. To już jest chyba moja dziewiąta. Ja już nie wiem, straciłem rachubę. Mamy Yaya Touré. Tego gościa właśnie podejrzałem w multipaku, a drugi jest niespodzianka. Jest to Koke. Także nie miałem. Także świetna, świetna, to broderek się przyda. Także świetna, naprawdę świetna limitka. No to mamy Yaya Touré i mamy Atletico i mamy Manchester City, które nam będą ozdabiać dzisiejszą, dzisiejszy odcinek, a my będziemy się bawić z sześcioma saszetkami Champions League czternaście piętnaście, moi kochani. To już zwracałem uwagę, zobaczcie, kolorystyka saszetek z multipacka jest całkowicie inna niż, niż z blistrów. No i dobra, sześć saszetek, mamy Bale'a, mamy Ibrę znowu, dawno go nie widzieliśmy, u nas Bale, Götze i Bale. Dziwnie, trzy, no dobra. No miejmy nadzieję, że coś ten multipack da. Ostatni nie był taki zły. Blistry takie ostatnio trochę średnie, więc liczę na jakąś rehabilitację. Mamy yy, Godło, Lorente, Aubameyang, Kilesen, yy, Luniga, Kurzawa. Kurzawa. I mamy, no nie, no te, nie wierzę, że to wyskakuje, te puchary i te e, tak rzadko jak jest napisane. No to jest moja już też powtórka, piłka mam powtórzoną, e, herb mam powtórzony, więc nie wierzę w to, że to jest taka rzadka karta. Ktoś tu chyba ściemnia z tym procentem, prawdopodobieństwem, chyba że na początek rzucili po prostu. Azpilicueta, Veltman, Costa, Totti. No i niestety powtórka. Powtórka Thiago Silvy. Coś mi nie idzie ostatnio. Nie mam dzisiaj, nie mogę więcej otwierać, bo dzisiaj jakoś ten dzień nie jest dla mnie, wiecie? Nie jest dla mnie. Chciałbym jakiegoś, kurde, już nie mówię o legendzie, ale jakiegoś Game Changera, bo mam tylko jednego. By się przydało trafić, albo tego event i coś tam, coś tam. No ale niestety, no nie idzie nic. Leno, Narko, Mathieu, zobaczcie, z Barcelony, Jeremy Mathieu. Juve to także powtórka. O, ale mamy Millera z Masterze, na Masterze. Nie mieliśmy tej karty. Fajnie, naprawdę fajnie. O, ale tu mamy kartę. Zaraz wam pokażę. No to teraz nam się w końcu szczęście troszeczkę uśmiechnęło do nas. Dobra, mamy Mastera, bardzo fajną kartę, która mi się osobiście podoba, albo nie będziemy tych limitek zakrywać, szkoda mi ich troszeczkę. Damy to tu i zobaczcie, co trafiliśmy. Proszę. Te Game Changery naprawdę są świetne i mamy w dodatku Game Changera Benzemę. Game Changer występuje niby często, bo on występuje jedna na dziewiętnaście saszetek, ale bardzo rzadko coś mi te Game Changery wpadają. Więc ja się bardzo cieszę z tych kart, naprawdę. Po pierwsze są świetne, a po drugie naprawdę często, często ich nie widać. Często i gęsto. Dlatego też zamykamy je w pudle i niech siedzą. O, tak. Tu mamy bazówki, mamy Game Changera, mamy jeszcze, zobaczcie, trzy saszetki. Bale. Znowu się fajnie rozerwało. Tak, i jedziemy. Wendel. Matic. Ja już mogę uważać, że jest znowu lewy. Często występuje u nas na kartach. dwieście dwadzieścia jeden. Sandra. C S K powtórka. Uuu, hu, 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 hu. Ale niestety. Czekajcie, bo jest niestety to mam. Tak. Mam już dwie. Czekajcie, gdzie to było? Tak, ja mam tą i tą. Te dwie mam. No i niestety wpadła mi. Także także jest na wymianę. Jak ktoś reflektuje, mogę się wymienić. Trzy są takie karty, mi jeszcze brakuje jedna. Myślę, że prędzej czy później akurat co do tej karty nie ma większych yy, wątpliwości, że ona, że ona wpadnie. Ale to też jest naprawdę no, unboxing moim zdaniem. Ten unboxing jest, ten multipack jest świetny. Mamy Game Changera, mamy La Decimę.
Jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Mamy jeszcze dwie saszetki. Nie spodziewam się tutaj szału, już po takich kartach jak wpadły, to już tu raczej nic ciekawego nie powinno się znaleźć. Mamy Artura, mamy Teveza, Kliestana, Kliestana, tu mamy powtórkę Patricio z Mastera, z bramkarza z Portugalii, yy, będącego także z, z, broniącego Sportingu właśnie, wspomnianym tutaj na saszetce. O, i mamy mm, Casillasa na fansie faworycie. Tej karty chyba nie miałem, chociaż albo i miałem, już teraz nie pamiętam naprawdę. No także, no ale fajne karty wpadły, fajne. Te fansy też fajne są. No i ostatni, Ibra. Zobaczymy. Dobra, mamy Adu. O, Wojciech Szczęsny wpadł ostatnio. Grosskreutz. I mamy Benfica. Mamy Sporting Lizbona, Mazówka. I mamy uuu, jeszcze w dodatku fans favorite na Kubie Błaszczykowskim. Także naprawdę wspaniały. Wspaniały, mi się bardzo podobał ten multipack. Dużo kart, których nie miałem. Naprawdę wartościowych kart. No i przede wszystkim, no wchodzisz. Mamy go. No i zobaczcie. No limitki, dwie limitki, których nie mam. Coś tu coś źle stoi. Pewnie was raziło przez cały odcinek, nie spojrzałem nawet. Eee, dwie limitki, których nie miałem. Benzema, Błaszczykowski, La Decima. Świetnie. I Master jeszcze Miller. Także ja za uwagę serdecznie dziękuję i naprawdę no, te multipaki są świetne. Szkoda, że tak szybko się kończą przez nieuczciwych ludzi. Trzymajcie się gorąco, cześć.